Siemanko, zawsze chcieliście mieć wszystkie strony pod ręką, chcieliście szybko wejść na jakąś stronę. Teraz będzie coś dla was. Dzisiaj przedstawię wam dodatek Lightning Speed Dial. Zapraszam. Po wejściu na ten link pobieramy ten oto tutaj paseczek i po pobraniu pokazuje się nam takie okno, tylko że bez tych wszystkich linków i bez tego tła jest tło inne. I tak, jak dodać jakiś link? Klikamy oczywiście w ten plusik, jakąś nazwę, nie wiem, poradnik, coś, nie, live na przykład i website, czyli na przykład Twitch, jeszcze raz dodamy twitch.tv i tutaj już nam podają różne sugestywne jest takie słowo? Porady jakby. I klikamy Twitch, automatically obtain i OK. I teraz nam się zapisał link, mamy Twitch, klikamy lewym i nam się otwiera. Dodam, jest Twitch. Dobra. A teraz jak zmienić tło? Wallpaper klikamy, wybierz plik, wybieramy sobie jakiś plik i nam się tło zmieni. Można sobie jeszcze wybrać z tło jakby od nich. To fajne takie. Powiem wam, że nawet mi się podoba i to tło się chyba zmienia. Tak. I teraz scrollem można sobie przesuwać różne strony. Tutaj można kolejne dodawać, kolejne, kolejne. I to są favorite, favorite, jeszcze jakaś strona, można sobie dodać kolejne jakby strony, jeśli mamy tych linków w who. Last visit. Nie chcę się odpalić, nie wiem dlaczego. Może mam usuniętą historię, nie wiem. Aplikacje, które są Internet Speed Booster, Extension Manager, Chrome App Store. Tada. I co? Takie fajne linkieczki. I jak zauważyliście, strona odpala nam się w kolejnej karcie. Jeśli byście chcieli od razu, to klikamy Setting i Open Sign in New Tab. Odznaczamy i teraz klikamy i nam się otwiera automatycznie. Więc ja tak nie chcę, bo sobie otwieram zawsze parę stron z jednej tej i tak. I tutaj mamy jakieś dodatkowe opcje, które możecie sobie poustawiać lub nie. No i nie będę tutaj dużo przedłużał. Tutaj z boku strzałkami też można sobie poklikać, jeśli macie scroll zepsuty XD. I co, naprawdę przydatne. Miałem tych różnych speed dialów i takich różnych podobnych takich stron dużo i jakby ta mi się spodobała najbardziej. I naprawdę jest spoko, żadnych reklam tu nie ma. Może dlatego, że mam adblocka, ha, ha. Dobra, więc ja dłużej nie przedłużam. Mam nadzieję, że zachęciłem was troszkę do tego. No i nie powiedziałem o najważniejszym. Tutaj mamy jeszcze gogle, paseczek.
Możemy sobie różne rzeczy wyszukać. Tylko że to wyszukiwanie jest takie troszkę, wiecie, zawsze schrzanione, bo to jest jakieś chińskie gogle. Dobra, więc ja już nie przedłużam i mówię to kolejny raz. Komentujcie, lajkujcie, yo.